Wiele ksiąg w jednej książce, <laughs> wiele postaci, wiele narracji, bardzo wiele zestawień w obrębie ksiąg, które będziemy studiować w najbliższym roku na kursie Biblii Formatora, w ramach Biblii Formatora, czyli obie Księgi Królewskie, Ezdrasza, Nehemiasza i obie Księgi Kronik. I tak naprawdę księgi, które pokazują nam i mają nam pokazać sposób myślenia Pana Boga i Jego funkcjonowania w relacji z człowiekiem. Wielość historii, wielość jednostek, wielość odniesień i jeden Bóg. Cały przestrzał historyczny czasów, miejsc, kulturowych uwarunkowań, przemian. Jeden Pan Bóg, cały czas ten sam, dynamiczny, wierny, niesamowicie zaangażowany. Jeden Bóg, któremu tak naprawdę zależy na tobie, który spotykasz się z Nim, czytając ten tekst. I taki jest też cel Biblii Formatora, żebyśmy mogli spotkać Jego, dobrego, żywego Boga, który jest aktywny w Twojej i mojej historii życia, w historii świata. On jest tutaj Panem. On jest dobry. Zapraszam serdecznie. Biblia Formatora. Startujemy już w drugim tygodniu września.